Jesteśmy na ulicy Kościelnej w Jarocinie. Ulica z podjazdem również dla niepełnosprawnych, który w naturalny sposób przywróci e, funkcję tej ulicy, która kiedyś łączyła rynek, Stare Miasto, Starówkę z parkiem. Mogliśmy przywrócić pierwszeństwo ruchu dla pieszych, gdzie to pieszy i rowerzysta będzie miał pierwszeństwo i bezpośrednio będzie mógł komunikować się między rynkiem a parkiem. Koszt tej inwestycji to dwa przecinek dwa miliona złotych, który, którą zakończono, w ramach której nasadziliśmy tutaj mnóstwo nowej zieleni, której do tej pory nie było, dziewiętnaście nowych drzew, mnóstwo krzewów, roślin, kwiatów, które w tej chwili doskonale zdobią to miejsce w centrum miasta. I myślę, że to też takie kultowe miejsce dla młodych, miejsce spotkań w centrum, gdzie na tej ulicy wybudowano właśnie ławeczki, ławki, na których można usiąść, odpocząć, porozmawiać, spotkać się. I tak jak wspomniałem, w naturalny sposób stanowią ścisłe centrum, które łączy i rynek, i park, który jest właśnie po rewitalizacji. Ulica została oddana. Wkrótce, jak tylko tutaj zostanie udostępniona e, ta ulica, e, ze względu na budowę dalszej inwestycji, która łączy rondo przy ulicy Świętego Ducha, Maratońską do Żerkowskiej, będzie to stanowiło już e, gotowy kompleks do użytkowania przez mieszkańców, z czego niezmiernie się cieszę i widzę, że również mieszkańcy bardzo są zadowoleni z tej inwestycji.